Cześć! Dziś porozmawiamy o leasingu, czyli jak długo trwa taki leasing i skąd pochodzi sprzęt poleasingowy. Leasing to popularna forma finansowania wśród przedsiębiorców, ale skoro tu jesteś, to pewnie już o tym wiesz. Czas trwania umowy leasingowej na sprzęt I T to zwykle od dwóch do pięciu lat, a minimalny okres to szesnaście miesięcy. Ale jego okres i warunki mogą się różnić w zależności od polityki leasingodawcy. Sprzęt poleasingowy to urządzenia, które były użytkowane w ramach umowy leasingowej, zazwyczaj przez duże korporacje czy instytucje publiczne. Po zakończeniu takiej umowy sprzęt jest oddawany do leasingodawcy, czyli osoby, która takiego leasingu udzieliła, a następnie zostaje on odkupiony przez nas. I tutaj zaczyna się przygoda z rnew. Dzięki temu korzysta nie tylko leasingodawca czy my, ale również środowisko, ponieważ nie skazujemy nadal dobrego sprzętu na zmarnowania, tylko dajemy mu drugie życie. No i zyskuje na tym oczywiście jeszcze Twój portfel, ponieważ taki sprzęt jest aż do siedemdziesięciu procent tańszy od nowego. Przed dopuszczeniem takiego sprzętu do sprzedaży jest on dokładnie czyszczony. Od zewnątrz, jak i od wewnątrz. No i oczywiście testowany, a w razie potrzeby naprawiany. Po pierwsze, przyjmowany przez nas sprzęt zostaje sprawdzony za pomocą naszego autorskiego programu, dzięki czemu możemy ocenić sprawność wszystkich komponentów. Naprawiamy wszystkie wykryte usterki, ulepszamy podzespoły oraz aktualizujemy system i sterowniki. Następnie sprzęt jest całkowicie czyszczony, więc sam decydujesz o haśle i wszystkich ustawieniach. A teraz czas na zewnętrzne czyszczenie laptopa. No bo wiadomo, mówi się, że ważne jest to, co w środku, liczy się wnętrze, ale jednak nikt nie chciałby korzystać z zakurzonego i brudnego laptopa. Używamy do tego tak zwane magiczne gąbeczki, które nie rysują nawet matowych matryc. No i oczywiście następuje też klasyfikacja sprzętu, o której więcej możecie się dowiedzieć z tego wideo. W skrócie mamy kilka klas wizualnych, którymi są oznaczane nasze produkty, w zależności od widocznych zewnętrznych śladów użytkowania. A dlaczego warto zaopatrzyć się w sprzęt poleasingowy? Bo jest zazwyczaj tańszy niż nowy przy zachowaniu wysokiej jakości. Pochodzi z segmentu biznesowego, co oznacza wyższą trwałość i jakość komponentów. I bezpieczeństwo, bo oferujemy go z gwarancją do trzydziestu sześciu miesięcy. Masz też trzydzieści dni na ewentualny zwrot. A zarejestrowani u nas klienci B dwa B mogą skorzystać z leasingu jako jednej z form płatności. Masz pytania? Nasz dział obsługi klienta rozwieje Twoje wszelkie wątpliwości oraz przygotuje ofertę skrojoną pod Twoje potrzeby. Koniecznie subskrybuj ten kanał i widzimy się w kolejnym wideo.